Cześć kochani, jesteście gotowi na dwadzieścia cztery okienka z niespodziankami? Tym razem otworzymy sobie kalendarz adwentowy Cry Babies. Uwaga, uwaga, informacja do każdego. Chcesz się razem ze mną bawić? Chcesz razem ze mną czekać na święta? To koniecznie zostaw kciuka do góry i zasubskrybuj mój kanał. Jak wiecie, Cry Babies to urocze bobaski w super fajnych przebraniach. A teraz zobaczmy na najważniejszą rzecz, czyli na nasze o, dwadzieścia cztery okienka, gdzie czekają niespodzianki. W takim razie zaczynamy, wybawcie się razem ze mną i ponoć tutaj w środku trafimy na unikatowego bobasa renifera. Zerkam teraz na numerki i szukamy jedyneczki. I z tego co zauważyłam, jedynka to chyba jest największe okienko.
Jedynka
Czy tutaj już będzie nasz Cry Baby? Jest bobas! Czy to jest właśnie on? Widzę tutaj jakąś piękną buźkę. I wyskoczyła nasza przepiękna laleczka. I faktycznie jest to bobas Renifer. Zobaczcie, jaki ma przepiękny brązowy strój. Ma ruchome rączki, śliczną buźkę i do tego jeszcze poroże. Na dwójeczkę to jest coś malutkiego. Musimy otworzyć te drzwi. No i to jest oczywiście buteleczka dla naszego bobaska. Zobaczcie, ona tutaj pasuje idealnie. Będziemy mogli nalać tutaj wody i nakarmić naszego Cry Baby. Chyba trójeczka to jest najmniejsza niespodzianka. Mały chyba dyduś. Smoczek! Oczywiście dla naszego bobaska. Zobaczcie, pasuje mu idealnie. Teraz na czwóreczkę. Czwóreczka to też małe okienko, więc będzie na pewno jakiś gadżet. Cóż my tutaj mamy? To jest... O wow, jaka przepiękna kokarda! Zróbmy teraz małego elegancika. Potrzebuję zatem tej przepięknej kokardy. Zakładamy ją na szyję, ona tutaj pasuje idealnie i zobaczcie na to, jest gotowy na wielkie świętowanie. Teraz na piąteczkę, tutaj w rogu mamy takie małe drzwiczki, widzicie już co tam jest? U, coś mięciutkiego. O wow, czapka świętego Mikołaja! Taka malutka, że pasuje mi tylko na jeden paluszek. Zobaczmy, gdzie ona tutaj pasuje dla naszego bobaska. Albo tak na środku, albo możemy ją w ogóle położyć tutaj, z tej strony, na przykład na takie jedno poroże. Teraz czas na szósteczkę, a co jest szóstego grudnia? Oczywiście Mikołajki! Więc zaglądajcie do swoich butów, czy macie właśnie szóstego jakiś fajny prezent. Coś dużego, uuu, i czerwonego, co to takiego? Ach, to jest jakieś miejsce do siedzenia, jakby taki czerwony fotel, zapewne dla kogoś bardzo ważnego. Siódemeczka to duże okienko. Uuu, la la, coś zielone. Czy to będzie pani choinka? Chyba tak, zobaczcie. O, w jakiej czerwonej doniczce fajna. Teraz na ósemeczkę, na malutką, malutką niespodziankę.
Cóż to takiego z brokatem? Ach, to jest gwiazda! A gdzie ona musi wylądować? Oczywiście na czubku naszej choinki. Zobaczcie, w ten sposób ją wkładamy. I widzę, że tutaj jest jeszcze więcej miejsc, zapewne na jakieś ozdoby. No i te ozdoby chyba się kryją tutaj pod dziewiąteczką. Cóż my tutaj mamy? O, jakie piękne! Zobaczcie, to jest skarpeta na prezenty z takim porożem jak u renifera. Na choince mamy tutaj takie specjalne otwory na ozdoby. Ja sobie wybiorę z tej strony i wkładamy naszą skarpetę. O, w ten sposób. Dziesiąteczka, tadam, tadam, takie długie okienko, a w środku mamy uuu, taką ozdobę świąteczną. To jest chyba taka cukrowa laseczka. Sięgamy do jedenastki. Znowu coś malutkiego, ale zobaczcie, jak wypełnione jest to okienko. To jest chyba prezent. I oczywiście musi on wylądować tutaj przy naszej choince, dokładnie pod choinką, gdzie właśnie czekają wszystkie prezenty. Numer dwanaście, to znowu takie drzwiczki do otworzenia. I cóż my tutaj mamy? Uuu, szalik. I możemy zrobić jeszcze taką wersję zimową. Ściągamy tę kokardę i na szyi, zobaczcie, ląduje ten czerwony, przepięknie zawiązany szalik. I znowu mini okienko, trzynastka. Cóż tam takiego małego się kryje? Coś w kolorze żółtym. O rany, muszę to wyciągnąć. <gasps> To są buciki chyba! Wiedziałabym nawet, że to wygląda jak takie kapcie. Zatem zakładamy tutaj na nóżki, które wyglądają jak takie kopytka renifera. I zobaczcie, tak się prezentuje w takich jakby przeźroczystych bucikach. Jeszcze małe, słuchajcie, kolejne drzwiczki, czternastka, to jest również coś mini, mini. <gasps> Wiecie co? To jest rękawiczka. Oczywiście w tym samym kolorze co buciki, bo mamy tutaj taki zimowy komplet. W końcu jakieś większe okienko i lepiej mi się to będzie otwierać. To jest piętnastka. Uuu, aż coś mi tam wypadło, słuchajcie, jeden już z elementów. O, nauszniki! Zobaczcie, jakie przepiękne, czerwone, aby było nam ciepło w głowę, a dodatkowo mamy jeszcze sztućce. Czerwony widelec i czerwony nóż. No co, jesteście gotowi na szesnastkę? To również jest takie nieco większe okienko. Otwieramy zatem magiczne drzwiczki. Widzę czerwoną niespodziankę. Ej, to są chyba narty! Ale super wyglądają! Jedna narta i druga. Oczywiście takie krótkie, aby pasowały do naszego bobasa. Zatem zakładamy je na nóżki, wciskamy jeden bucik. Tutaj musimy trafić w taką dziurkę. Teraz jeszcze drugi i mamy to, zobaczcie. Teraz mamy bobasa renifera narciarza.
Dobra, podjeżdżamy naszym narciarzem i teraz szukamy siedemnastki. Mamy ją tutaj. Znowu duże okienko. Uuu, niespodzianka zawinięta w papierek. Tak jak na początku Bobas. Czy tutaj będzie jakaś fajna figurka? Uuu, coś bardzo ciężkiego. Cóż to mamy tutaj? Jak taki prezencik muszę to rozpakować. Jest zwierzaczek! O, spójrzcie tylko na to! To najpiękniejszy mały renifer na świecie. Oczywiście jak to reniferek, mamy tutaj poroże i mamy jeszcze czerwony nosek, jak u prawdziwego Rudolfa. I tego pięknego zwierzaczka postawimy tutaj obok naszego Bobasa. Och, teraz znowu takie mniejsze okienko, które się dosyć mocno o tutaj ciężko otwiera. Osiemnastka. Dam, tadam, tadam. Coś czerwonego. Cóż to jest? To jest miseczka z jedzeniem? Tadam, tadam. Powoli zbliżamy się do końca. Dziewiętnastka. Już słuchajcie, coraz bliżej ostatniego okienka. Otwieram. Uuu, znowu coś dużego, czerwonego w klimacie świątecznym. Wydaje mi się, że to jest chyba jakaś poducha, na której można usiąść. Więc mamy już mini fotel i jest również ta poduszka, czy też pufa. Z tej strony sadzamy naszego przepięknego reniferka, a z drugiej strony również renifer, ale bobas. No i czas na wielkie odliczanie. Teraz mamy numer dwadzieścia. Małe tajemnicze drzwiczki i ja już widzę, co tutaj mamy. Kolejna ozdoba na choinkę. Jest to oczywiście ta skarpeta na prezenty. Z tej strony jest ta większa, chyba dla naszego bobasa. A tutaj powiesimy nieco mniejszą na prezenty dla naszego renifera. Jaki numer? dwadzieścia jeden. Więc patrzymy teraz do kalendarza. Jest okienko, w zasadzie takie drzwiczki bym powiedziała. Uuu, a cóż to takiego? Czerwona jakaś nóżka. Tutaj talerzyk z porożem renifera. I domyślam się, że to jest blat, czyli możemy zmontować świąteczny, przepiękny stoliczek. Mamy taki zielony obrus. Tutaj mamy nasz talerzyk, a obok jeszcze możemy położyć te sztućce, które były w poprzednich okienkach. dwadzieścia dwa, obok. Tadam, tadam. O nie, wy też to widzicie? Tutaj jest pusto. Wydaje mi się, że pod tym numerkiem powinien być ten talerzyk, który po prostu przedostał się tutaj pod spodem, pod tym kartonem i znalazł się pod numerem dwadzieścia jeden, no ale to nie szkodzi. Najważniejsze jest to, że mamy wszystkie okienka. To było dwadzieścia dwa, więc zobaczcie, szukamy dwadzieścia trzy. Jest takie wąskie i takie malutkie, że po prostu wyrwę sobie to. A co to jest? O, jakie to jest piękne!
Zielone z brokatem. To jest chyba taki świąteczny kocyk. Widzicie? Nawet są tutaj renifery. Um, koniec. Znaczy jest jeszcze ostatnie okienko, ale zbliżyliśmy się już do końca. Dwudziestka czwórka jest naprawdę duża, zatem sama jestem ciekawa, co tam jest w środku. Otwieramy. Ja tutaj zaglądam. Coś zielonego, mogę Wam zdradzić, ale sama jeszcze nie wiem, co to jest dokładnie. Otwórzmy. O, czy to są gigantyczne sanie? O wow, spójrzcie na to! Zielono-czerwone i mamy tutaj dwa miejsca. Najpierw jednak, żeby można było się tym poruszać, musimy tutaj zainstalować płozy, czyli ten dół od naszych sań, dzięki którym będziemy mogli się poruszać po śniegu. Wciskamy to w ten sposób. O rany, to mi trochę przypomina jakąś taką truskawkę zielono-czerwone. Wow, ile tutaj jest miejsca! I zobaczmy teraz, biorę moich bohaterów. E, jak myślicie, może z tyłu nasz Bobas, a z przodu sadzamy reniferka. Sanie nadjeżdżają, mamy tutaj naszych przepięknych bohaterów. Ja im zrobię tutaj piękne tło. Oczywiście musi się pojawić choinka. E, do tego jeszcze ten świąteczny kocyk, może niech będzie o tutaj w saniach. Może im być zimno, w końcu to jest taki zimowy kulik. Renifer dostał na głowę czapkę, a my mamy przecież jeszcze naszą buteleczkę. Muszę teraz do środka nalać wody i nakarmić naszego bobasa. Mam przygotowaną wodę tutaj w takim pojemniczku. Naciskamy butelkę, wsadzamy do środka i ona powinna, słuchajcie, tutaj wpłynąć. Chyba zassało. Oj tak, słuchajcie, czuję, że w środku jest naprawdę, naprawdę dużo wody. Zatem bierzemy naszego kochanego, słodkiego Bobo. Daj nam tutaj ten smoczek. Odkładamy go na bok i zaczynamy teraz karmienie. Proszę bardzo. Wkładamy do buzi i naciskamy tak, aby Bobas się, słuchajcie, porządnie najadł. Uj, słuchajcie, jest mega, mega głodny. Oj, chyba już wystarczy tyle. Jak potrząśniemy nim, to ja czuję i słyszę, że tam w środku jego głowy jest naprawdę woda. Gdy go tak pochylimy, gdy zaczniemy się nim bawić, naciśniemy główkę, to naprawdę w jego oczach pojawiają się łzy. Pokazałam Wam, ale na początku znalazłam jeszcze jedną rzecz, która była dołączona do tego kalendarza. Dzięki temu możemy zrobić jeszcze więcej ozdób, aby się bawić. Mamy przepięknego bałwanka, który tak wygląda i tutaj mamy taką specjalną podstawkę. E, mamy również jakieś, e, jakiś drogowskaz chyba, e, drzewko świąteczne obsypane śniegiem i na koniec mamy skrzynkę, do której ktoś wrzucił jakiś list.
Kolejny dzień oczekiwań na święta za nami, a dzisiaj w towarzystwie uroczego Cry Babies i powiem Wam szczerze, że on naprawdę skradł moje serduszko, bo to jest najpiękniejszy bobas renifer, jakiego kiedykolwiek widziałam. Kalendarz miał naprawdę super niespodzianki i przyznam szczerze, że to jest chyba jeden z lepszych kalendarzy adwentowych, jakie otwierałam przynajmniej w tym roku. Ja się już z Wami żegnam. Pamiętajcie, że na kanale trwa konkurs. Koniecznie weźcie w nim udział. Jeżeli nie wiecie, jaki konkurs, to odsyłam Was do pierwszego filmiku z Daily, czyli z Vlogmasa. Do usłyszenia! Pa, pa!